Nie wiem, czy kiedyś to stanie się, że we wnętrzu zaznam spokój.
No dość dużo ludzi się przewinęło. No w sumie nie jest łatwą rzeczą założyć zespół. Bo muszą być odpowiednie osoby, które się do tego nadają, że tak powiem. No i tak się zdarzyło, że trafiliśmy, znaleźliśmy takie osoby, że się udało znaleźć, prawda? Takie osoby. Tak na przykład no, Łukasz Wełna, Jarek Tucki.
No w zasadzie zespół powstał, kiedy spotkałem Krzyśka, czyli w pierwszy dzień jego powstania.
Pewnego razu ja i Jarek, nasz wokalista, spotkaliśmy się z naszym dobrym bardzo przyjacielem. No i pytamy go, masz jakiś pomysł na nazwę zespołu? On mówi, słuchajcie, mam fajną książkę. Pierwszy wyraz, na którym się otworzy, taka będzie nazwa zespołu. Otwiera książkę, pokazuje palcem, patrzymy, glosa. Sobie myślimy, dziwny wyraz. Czy to się nadaje na nazwę? Raczej nie. Jedziemy dalej. Znajdź inny wyraz. Przekręcił parę kartek. Patrzymy, znowu glosa. No i sobie doszliśmy do wniosku, no to by było no już coś więcej niż zbieg okoliczności.
No więc została glosa.
Rozważam odejście z zespołu.
Jest za słabe, a są coraz większe wymagania Warszawa, Łukasz.
Ja nie mogę, nie mogę.
Więcej ćwiczeń, więcej ćwiczeń.
No, tak to jest, Łukaszu.
Zdradziłeś mnie.
Z kim?
Z Jose Antoniem.
Tak.
Z nim.
Nie jestem Jose Antonio, jestem Pablo.
Pablo Picasso. Prostował sobie włosy.
I kocham Palomę.
Ciebie szukam, chociaż nie znam. Z tobą chciałbym iść.
Powstają pewne kawałki, pewne utwory, geneza tych utworów, które no, można usłyszeć na naszym singlu. Wiadomo, ja z Tomkiem robimy pewien zarys, pewną podstawę tych utworów. Łukasz to wszystko zamyka, no a Jarek daje taką kropkę nad i stawia. Też jeśli chodzi o teksty, które pisze swoje własne, autorskie, no ale też, prawda, w muzykę, ma też ingerencję, zostawia w muzyce fragment siebie, co jest bardzo ważne i też nam na tym zależy, żeby każdy mógł się odnaleźć w tym, co robimy, w tym, co gramy.
Na pewno nie jest to blues. Przynajmniej w moim przekonaniu to taki typowy rock z zacięciem komercyjnym. Nie ma strasznego, na razie przełomu według mnie nie ma, jeśli chodzi o rynek polski. Mieścimy się w tych kryteriach, które teraz panują na rynku.
Będzie 10 utworów, planujemy zrobić na naszą płytę, naszą główną, no ale na razie zajmujemy się nagraniem singla, na którym będą 3 utwory. Miłość zawsze ma czas, Ballada o niewdzięcznym tytule i Poszukiwanie. Każdy utwór, można powiedzieć, z innej beczki. Ballada o niewdzięcznym tytule trochę właśnie taki klimat rockowy, troszkę komercyjny.
Kochaj mnie, kochaj mnie.
I zobaczyć z bliska, spojrzeć w duszę, ciepłem powędrować w głąb serca. Tak bym chciał.
Miłość zawsze ma czas. Taki utwór trochę funkowy, bym powiedział, o takiej pozytywnej energii.
Kiedyś pójdę tam, gdzie pogodzę się z sobą, sam na sam. Pogodzę się z sobą i z ludźmi, i z tobą, tak. I odnajdę tam ciebie.
I poszukiwanie, już bardziej taki mocniejszy utwór rockowy. Zupełnie no, inna bajka. Każdy utwór jest zupełnie inny i będzie je można posłuchać i ocenić.
Mało wiem, kiedy serce kłóci się z rozsądkiem. Pustkę w głowie mam i czasem myślę, nie dam rady. Nie nadaje się, stojąc na rozdrożu przed wyborem.
Nie chciałbym, żeby nas ktokolwiek oceniał po jednym utworze, żeby nas zaszufladkował, że mamy jeden utwór rockowy, powiedzmy, i że wszystkie są stricte będą podobne. No ale myślę, że to byłby błąd, gdyby ktoś nas tak oceniał, bo zapraszam na koncert i tam można usłyszeć, że mamy bardzo no, rozmaity repertuar i każdy może znaleźć coś dla siebie. Jak, Łukasz, myślisz w ogóle, jak wyjdzie ten singiel, jak on wyjdzie?
Jestem pełen obaw.
Obaw.
Po prostu czy zdążymy na czas? Czy dzisiaj zdążymy tą gitarę nagrać?
Zdążymy czas. No, ja też jestem pełen obaw, ale dam z siebie wszystko.
No bo jest lista, lista, lista przebojów na Radia SK leci już od poniedziałku, a to jest nasze demo.
No. To jest nasze demo. Yeah!
Nasze 5 czwartych. <laughs>
Współpraca z chłopakami bardzo dobrze mi się układa i mam nadzieję, że to zaowocuje na dalszej drodze kariery, powiedzmy, muzycznej. Że uda nam się gdzieś wybić. Już w Warszawie, w stolicy się pokazaliśmy. Mi się wydaje, że dobre wrażenie zrobiliśmy. To już jest jakiś plus, krok do przodu.
Gospodarzu! Co jest, kurde?
Myślę, że droga długa. Gdybyśmy się już spełnili dzisiaj, nie byłoby sensu dalej grać w tym zespole. Spełniać się będziemy bardzo długo i myślę, że nigdy się nie spełnimy. Zawsze będziemy mieli pomysły na nowe kawałki, na nowe teksty, na nowy aranż. To się nie nudzi.
Kiedyś pójdę tam, gdzie pogodzę się z sobą, sam na sam. Pogodzę się z sobą i z ludźmi, i z tobą, tak. I odnajdę tam ciebie. Odnajdę tam, odnajdę ciebie. Miłość zawsze ma czas. Miłość zawsze ma czas. Miłość zawsze ma czas. Miłość, miłość zawsze ma czas.
Jeszcze zdążymy spotkać się pośród zielonych traw, wysokich drzew. Spojrzymy sobie wtedy głęboko w oczy i powiem ci jeszcze raz. Powiem ci jeszcze raz. Miłość zawsze ma czas. Miłość zawsze ma czas. Miłość zawsze ma czas. Miłość, miłość zawsze ma czas.